Po prostu łódkami będzie to na pewno, na pewno atrakcyjniejsze nawet pod kątem, pod kątem takim widokowym. To będzie można poobserwować sobie i zobaczyć, jak to nabrzeża wszystkie wyglądają, jak wyglądają bazy paliwowe, jak wygląda basen wodnopłatu. W trzydziestym trzecim roku podczas rozbudowy <coughs> bazy paliwowej tak się często niestety zdarzało, tak, że przy obiektach ważnych, strategicznych budowano takie obozy i bardzo często na przykład lokowano tam aliantów, jeńców alianckich. Wiecie, o co chodziło? <laughs> Chodziło po prostu o to, że ten, kto podejmuje decyzję o bombardowaniu czy zniszczeniu, musiał się liczyć z tym, że zabije kilkuset albo kilka tysięcy swoich przyjaciół, w cudzysłowie przyjaciół, tak? I Niemcy wykorzystywali to bardzo często z premedytacją. Tam widzicie już teren marynarki wojennej i hangar od tamtej strony, tak, wodnopłatów, wodnosamolotów. Zobaczymy, mam nadzieję, że zobaczymy go dzisiaj od strony, od strony wody. I on tak naprawdę był skrajem portu. trzysta metrów zgodnie z przepisami od niego zaczynały się zbiorniki i zbiorniki były skupione w dwóch częściach. Ta pierwsza część to jest ta część obecna, obecnie ta, przy której stoimy. To była tak zwana rezerwa bieżąca. I druga część kanału, wzdłuż którego idziemy, jest najważniejszy dla wojska i dla tych wszystkich operacji morskich w przyszłości. Większość inwestycji, które były tutaj wykonywane i są wykonywane, służą bazie NATO. Tak? To są na przykład, niedawno mieliśmy do czynienia ze ścinaniem wyspy, na której będziemy. Chodziło o dużą obrotnicę dla największej klasy okrętów. Tam nie wiem, czy to jest kwestia krążownika, teraz nie chciałbym teraz myśleć, ale bardzo dużych okrętów, o wiele większych niż niszczyciele. Ta inwestycja, którą teraz będziemy oglądać, czyli wyburzanie części składnic amunicyjnych i, i montowni, ona też służy poszerzeniu toru wodnego, między innymi po to, aby można było tutaj tak, te jednostki o największym tonażu wojskowe wprowadzać. To jest składnica, która powstała w latach trzydziestych i miała być główną składnicą amunicyjną, jedną z pięciu w, w Świnoujściu dla niemieckiej Kriegsmarine w basenie Morza Bałtyckiego, bo Świnoujście aż do trzydziestego dziewiątego roku, znaczy w sumie do czterdziestego, do rozbudowy bazy w Gdyni, przypomnę, był głównym bazem, główną bazą Kriegsmarine w, w, w obszarze basenu Morza Bałtyckiego i dlatego trzeba było oczywiście dla tej bazy zabezpieczyć odpowiedniej ilości środków i paliwowych, i amunicja, no i cała, cała baza szkoleniowa, o której będziemy mówili później, bo między innymi przy każdej z tych składnic amunicyjnych w każdym obiekcie wojskowym w Świnoujściu tak naprawdę funkcjonowały od lat czterdziestych, troszkę później, ośrodki szkoleniowe, bo tych szkół aż w, w, w Świnoujściu i w okolicach było aż siedem. A w, w każdej tej szkole były jeszcze trzy tak zwane pododdziały i we wszystkich tych specjalnościach potrzebnych Kriegsmarine w Świnoujściu tak naprawdę tych marynarzy tutaj szkolono. Od szkolenia podstawowego na przykład problem.
Dlatego u nich efekty pewnych inwestycji widzimy po pięciu, dziesięciu, ośmiu latach, a, a u nas nieraz widzimy szybciej, ale to nie są do końca przemyślane inwestycje i później nic z nimi się nie da zrobić, gdy na przykład się okazuje, że trzeba je rozbudować. <laughs> Tak. Dobrze, że to tak specjalnie, wszystko było planowane oczywiście. Tak, tak, tak. Wszystko było planowane. Mam nadzieję, że chłopaków, którzy płyną w naszym kierunku, wypłynęli? Wypłynęli, tak? No, wypłynęli. W czasie, kiedy te okręty były wystawiane do dal zewnętrznych, budowano lądową infrastrukturę w postaci barakowisk, a pod koniec wojny, gdy tych okrętów było bardzo dużo, bo port w Świnoujściu był jednym z ostatnich, gdzie było ciężko tak naprawdę z zasięgiem alianckiego lotnictwa, po prostu budowano okopy i ziemianki. Jest w Świnoujściu kilku kopaczy, Romek jest chyba takim najsłynniejszym, bo od wielu lat kopie i dziewięćdziesiąt procent chyba afisze fantów, takich naprawdę bardzo ciekawych pamiątek historycznych, pochodzi właśnie z tych fortyfikacji polowych z końca wojny. I ci żołnierze dwóch trzecich schodzili na ląd, rozpraszali się, aby zachować po prostu szansę przeżycia, a tylko jedna trzecia załogi, ta, ta alarmowa, tak, była, była na okręcie. No i bardzo często się zdarzało, że w tych transzejach tak gdzieś się oderwał guzik, gdzieś tam został stary akordeon, odpadła odznaka, została jakaś tam porcelana.
Aparatu, a nie ja. Może ktoś?
Pierwotnie, odcinek pana, wyobraźcie sobie, że tutaj na terenie składnicy amunicyjnej było czterdzieści trzy kilometry linii energetycznych kablowych, a instalacji wodociągowej było dwadzieścia siedem kilometrów. To są chyba takie poważnie dużych przekrojów. I nic z tego tak naprawdę dzisiaj nie ma.
Oj, proszę.
Tak? Wszystko zostało wycięte, wykoblowane, wylane. Poza krótkim odcinkiem odcinka stacji, który jest wykorzystywany przez obecnych, obecnych dzierżawców dwóch budynków, jeden z tych budynków taki dom kultury, tak?
Oczywiście musiałam dostać jakimś... jakąś wodą.
Bo, bo w tym budynku, w którym jest obecnie jeden z tych dzierżawców, było kino, bo sam pamiętam tą dużą salę i był taki dom kultury.
Hm?
Cofnijmy się troszkę. Bo zaraz weźmiemy. Spokojnie, spokojnie. Nie, jest głęboko. Jest głęboko. O. Dawaj, Marcin.
Pierwsza tura.
Zaraz będą kolejne motorówki, mam nadzieję.
Aha.
Piraci.
Będą, będą, ale tam jest naprawdę duża fala do walki.
Ahoj! Martyna, dzwoń do Bąbla cały czas.
Dzwonię. A może, a może tym wiosłować będziemy, co?
Wy będziecie dryfować.
Jak ja nie wiosło, to chętnie.
Lepiej. Ja widzę, że my chyba szybciej na wiośle popłyniemy.
Coś się... Jest się boi na wodzie.
To nie da siły.
Nie
Tylko do góry. One właśnie są te silniki. No. Bateria przeciwlotnicza Kriegsmarine. Standardowa dlatego, że w latach trzydziestych Niemcy opracowali tak zwane wzorce, czyli plany obiektów typowych, które chcieli zastosować przy obronie swoich portów i obronie, obronie przeciwdesantowej, przeciwlotniczej. I na podstawie tych wzorców we wszystkich bazach Kriegsmarine wzdłuż wszystkich mórz, w tym przypadku północnego i, i bałtyckiego, miano budować tego samego rodzaju obiekty. Ta, ta standaryzacja oczywiście chodziło o co? Obniżenie kosztów budowy, y, ułatwienie y, zastosowania technologii, tak? No i trzymanie oczywiście tych wysokich współczynników jakości, y, czasu budowy i tak dalej, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Oczywiście y, kończyło się to tym, że dwa centymetry, do której, do której wieżnica jest sięgnie. Dobra, i wracamy teraz do drugiego, drugiego stanowiska. Drugiego, które to jest? Tu jest, mamy drugie, pierwsze, pierwsze jest pierwsze od tamtej strony. Czyli wyjdziemy jedynką, tak? Manszał ram, tak? Powiem wam z powrotem do dziury. Z powrotem do dziury. Martyna. Z powrotem do dziury. Ale my nie kazali. Z powrotem do dziury, już. Z powrotem do dziury, powiedziałem. Martyna.
Uważaj na to.
O! Ktoś jeszcze? Zostawcie! Bąbel, chodź, będzie śmiesznie, Oni niech sami włażą. Jak dżdżownice. Prosi przeproś. Zawsze będę głosował. Dobra, sąsiadkowie. Zawsze będzie głosował.
Jest jeszcze do, do e, szaber można jeszcze z malutki.
Ale to się, ale to się nie opłaca, więcej pójdzie prądu na za, za szybierki.
Zamiast na działkę, to tutaj z tym.
Wielkie brawo dla pani, wielkie brawo dla pani. Maltretowaliśmy i o to właśnie chodzi, że się pomaltretować. Raz do roku.
Fitness na plaży!
W takich okolicznościach przyrody chyba warto, nie? Stanowisko osiemdziesiąt osiem przecinek osiem centymetra, później dziesięć i pół centymetra. Widać, czym się różni stanowisko dalmierza, prawda? Jest przede wszystkim o wiele szersze, o wiele większe. Ja przypomnę, że u góry maska pancerna i dwunastu żołnierzy. Nie było tutaj automatycznego dosyłacza, te pociski trzeba było z dołu podawać, wnosić niejako. Ale nie mamy takich w Warszawie. Dawaj, Krystian, falę, falę, falę dawaj. Dawaj na nią, co, boisz się?
Tutaj nie ma.
Nie, nie dostałaś?
Nie.
Bo leciała obok jeszcze, to też nie dostałam. I tylko zamknij buzię.
Teraz jak ja mam tam chodzić?
I od razu kapoki, kochani, tak?